Siema, siema, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Remont mojej makiety. Moduł trzeci skończyłem, więc czas zabrać się za moduł czwarty. Zapraszam do oglądania.
To jedziemy. Nowy moduł, więc potrzebne tory. Tory wiadomo, z giełdy. Cena jak widać, w sumie 78 zł. Trochę łuków, trochę prostych. Mam nadzieję, że starczy. Tu będę już tylko dwa tory, więc i torów będzie mniej. Zaczynam układanie. Wstawiłem dwie zwrotnice, żeby połączyć ze sobą jeden i drugi tor. W końcu będzie można robić jakieś większe manewry. Kupiłem 3 mm korek, żeby zrobić delikatne nasypy. W związku z tym musiałem powstawiać podpórki, żeby w miarę łagodnie przejść te 3 mm do góry. Gdzieniegdzie wstawiłem paski tektury. Przymocowałem małymi gwoździkami. Gwoździki są tak delikatne, że praktycznie ich potem nie widać. Przenoszę wymiary na drugą stronę. Tu będę robił od razu dwa moduły, a że łuk będzie wychodził na jednym i na drugim module, łatwiej będzie, gdy będę miał naniesione linie. Przykładam złożony łuk z torów na korek, odrysowuję i wycinam. Przymiarka. Zaznaczam, jaki kawałek mam uciąć i ucinam. Składam w całość.
Docinam korek. Usztywniam, żeby się nie ruszało. Na łukach, żeby była taka profeska, małe paski tekturki i podkładam z jednej strony, żeby był delikatny przechył. Z drugim torem robię to samo. Ani korka, ani torów nie kleję. Łapę małymi gwoździkami, potem przyjdzie wikol, to i tak wszystko sklei. Tu może trochę żałuję, że nie dałem flexów, bo by była jedna odległość pomiędzy torami. Ale trudno, ma być taniej, to będzie taniej. Znowu podkładki na łukach. Pamiętajcie, to nie muszą być grube podkładki, bo nie chodzi o to, żeby nam się pociąg na łukach kładł. Wszystko ma być ze smakiem. Łączenia oczywiście lutuję. Szykuję kabelki. Końcówki cynuję. Zaginam. I lutuję. Z drugiej strony robię dokładnie to samo. Wiercenie pod przewody. Najpierw kalafonia, potem cyna, kabelek i lutowanie. Czas na malowanie. Ja używam farby brązowej, akrylowej.
Po wyschnięciu czas na tłuczeń. Ten produkt znacie. Najpierw przesiewam. Te większe kamienie sobie zostawiam, bo potem można je wykorzystać. Zaczynam nakładać tłuczeń. Tłucznia nie żałuję, bo skoro darmowy, to nie muszę się martwić, że go braknie. Następnie pędzelek i formowanie. Najpierw środek. Wagonikiem przejeżdżam, żeby sprawdzić, czy gdzieś jakiś piasek nie został. I teraz formowanie na zewnątrz. To samo robię z drugiej strony. Gdy wszystko uformowane, spryskuję wodą i zalewam rozrobionym wikolem z wodą. Po wyschnięciu czas na przecięcie.
Następnie na koniec przyklejam taśmę i uzupełniam tłuczeń. Formowanie, woda i klej. Po wyschnięciu papier ścierny i czyszczenie. Torowisko na dwóch modułach skończone. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli film i to, co robię, Wam się podoba, to zapraszam do subskrypcji kanału. Dzięki za oglądanie, miłego dzionka i do następnego.